Hej ludzie, z tej strony Zezi, a to już jest drugi odcinek Zagrajmy w Terraria. Tak, tutaj jak już widzicie, powiększyłem trochę domek. Trochę pokopałem. No i już, tylko domek nie jest jeszcze skończony, więc ja go teraz wykończę. No. No. Tak, tutaj rozświetlimy. Żeby się potwornie respiły. To co? No. I tak o zrobimy, bo wyżej jeszcze będą piętra różne. Ale na razie tutaj damy tak oto. To. Dobra. Teraz przetopimy sobie żelazo, jakie wykopałem. Tu i koper. Dobrze, koper najpierw. Już. 9. Mogę zrobić kowadło. Z 5. No dobrze. Mogę zrobić... Nie, za mało. Mogę zrobić skrzynkę najwyżej, ale skrzynka mi na razie nie jest potrzebna. No. Dobrze. Tutaj wyrównamy, żeby ładnie było. Tutaj pozwiedzamy trochę w tym odcinku naszą krainę Terrarii. Jak to wszystko tutaj wygląda, gdzie jest korupcja i inne takie drobiazgi. Mi się wydaje, że będzie po prawej stronie, ale nie wiadomo. Bo zwykle jest po prawej stronie. Rzadko jest po lewej. Koper. O, tutaj jakiś cave się otwiera. Ja potem do niego zajrzę. No, albo może nawet teraz, tylko wrócę się do domu po pochodnie. Ja tutaj oświetlę, bo pewnie ominę. No, jedna pochodnia, że tutaj to jest. Dobra, gin zombiaku. No giń. Giń! No. <clears throat> I spokojnie już naprawiłem problem, że nie słychać dźwięku z gry. Taki głupi błąd zrobiłem, że... <laughs> Dobra. A, uciekam.
A, demoniczne oko. Giń, niech ginie. No. Ja się przygotuję. Albo nie, poczekam, aż nastanie dzień. To zrobię cięcie. No to cześć. Dla mnie to 5 minut, dla was sekunda. No to teraz. Okej, już świta, a ja jestem przygotowany, więc idziemy. Możemy już iść. Slime. Giń. No. Może znajdę jakieś przyzwoite itemy, albo złotą skrzynkę, dom, może coś jeszcze ciekawego. Albo dokopię, o to tutaj, dokopię skrzyneczka, jej, albo dokopię się do Underground Jungle. Silver coin i glow stick, dobra. Glow stick to jest pochodni. Co my tam mamy? Ach, ja myślałem, że to cave. Jakiś porządny. Jezu. Kurde. Więc nic tutaj nie znajdę. Szkoda. Może coś z tyłu będzie, ale no ja. Tak ładnie otwarty, widać, że to jest jakiś cave, aż to taka niespodzianka się dzieje. Człowiek myśli, że tu jest coś ciekawego. Może zbadać, a tu taka niespodzianka. Nie? No, szkoda. Ale no cóż, każdy może mieć pecha. Albo już zobaczyłem. I było zawsze widać, że to nie jest cave, tylko dziura. O, żelazo. Ja kopię widocznie rudy na zewnątrz, nie w jaskiniach. Bo to jest już takie, albo że no, nie jest zbyt głęboko. Koper tam jeszcze? A już myślałem. Dobra. O, dobra, może tutaj będzie cave jakiś, no to jest cave. Nie, już nie widać, że to nie sięga tam dna, że widać dno raczej. I że lipa. Nie ma co iść, chyba że podwany i zobaczyć. Serio, tutaj jest coś ciekawego.
Gdzie ten slime? Tu. Dobra. Nadal brak cave'ów. Jakiekolwiek cave'ów wejść do jaskini. Kurde. Zapomniałem, że grzybki można zbierać. O! Jezu, no nie ma to jak mieć korupcję na pustyni. Lepsze to niż nic. Tak tutaj nawet piasek mam. Co to? O, mikstura. Dobra. No nareszcie jakieś wejście głębiej. No. Ło, zapomniałem. Glowsticki to nie pochodnie. No, że ich się nie da kłaść raczej. Jak pochodnie. Giń, giń, no. O, coś się świeci. A, to ten glowstick. Shurikeny. O, tam widzę, się świeci na fioletowo, więc tutaj będą... O nie, to jest demon altar. Ło. Demon altar. No, no, demon altar. Co to jest? Silver, o. O, no i tutaj będą rudy. Kurde. Korupcja. O, dobra. O, więcej żelaza. Może uda mi się zrobić kill off albo jakąś część zbroi. Może. Zobaczy się. Jeszcze.
I odcinki jednak będą dłuższe niż 7 minut, ponieważ nie doceniałem programu Movie Maker. Tak skonwertował mi, że z 9, tak skonwertował mi film, że z 9 giga wyszło 83 mega. Tak, i mi się film przesyłał 5-10 minut, coś takiego. Więc wow. Ale samo konwertowanie trwało półtorej godziny. Nie, godzinę, coś takiego. To jest minus. Ale co z tego? Że film się nie przesyła długo. To zwykle jest najdłuższe. A w moim przypadku nie. Kurde. Nie ma nic innego? Jest dirt. Dobra, żeby podkładać pod siebie coś. O. Dobra. Kopu, kopu, kopu. Dedu slajmu, gini, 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 gini. Krytyk. Yeah. Dobra. Dobra, rozwalmy tutaj to. Żeby się woda ulotniła. Dobra. No to jest, pochodnie chcę. A, skończyły się. To dorobię. Jezu, ile kopera. Przyda się. Koper na zbroję. Bo go nie trudno zdobyć. Dobra, a ja chcę zdednąć Eye of Cthulhu. Dość szybko, żeby zdobyć ten demonit. Dość szybko. Ja pier, jaka ruda. O. Slime.
Muszę też uważać na pułapki. Do tej wersji dodali je. Takie. To się staje na przycisk, jak spada na ciebie kamień albo trująca strzała strzela w ciebie. Więc muszę uważać. No Jezus! Że wpadłeś na dół. Aha. No więcej żelaza. A tu co jest? Dalej cave. Dobra, się ciągnie. Oj. Aj, co mnie? Ach! Piasek na mnie spadał. Kurde! No ale mam za to trochę surowców. Nie chcę mi się już tam wracać. No. Kurde. Dobra, to skrzyneczkę damy tu. No. Schowamy do niej coś niepotrzebnego. Oj, nie. Quick stack to. Tak, quick stack. Nie, nie, nie. Chwila. Przetopię najpierw te rudy. Potem koper. Teraz to żelazo. Którego już trochę mamy. Zrobię sobie to. To. Zwykły, zwykły. Ja pierno, co jest? To. Już więcej nie mogę. Jak popyla. A! Kurde. Mogę z kopera zrobić jakąś zbroję? Coś takiego? Coś mogę? Czy mogę? Nie, nie mogę. Szkło mogę zrobić. No, zrobię. Dobra. No bo nie. Tutaj nie. Drewno, drewno, drewno. Dobra. Ale zawalony ekwipunek. Jezu. Nie znoszę tego. Zawsze są problemy. No, to samo. Co ten drewniany. Teraz zrobię płaskie szkło.
Wal las. Więcej. Trochę. Dobra. Gdzie to szkło? Gdzie wsiąkło moje szkło? Hello. A tu. Dobra. Jaki ja ślepy. Okej. Jeszcze tu. Żeby ten domek jakoś wyglądał, nie? Dobra, teraz na dole. Tylko na dole będzie trochę inne. Coś takiego. Oj, krzywo wyszło. Dobra. No, ładnie, moim zdaniem. Wy napiszcie w komentarzach, czy no, <laughs> dwie buźki normalnie, ty, faktycznie. Usta, nos, nos. <laughs> Nie, usta, oko, oko raczej. Ach, dobra, już. Dobra. Już odcinek trochę trwa, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i na razie i cześć.